Hej wszystkim, z tej strony Attaccama na waszych ekranach. Kolejny odcinek ze Star Stable, a tak naprawdę jest to pierwszy odcinek po mojej bardzo długiej przerwie. Pewnie wiele z Was cały czas zastanawia się, co się takiego stało, że po decyzji, którą podjęłam, że odchodzę z YouTube'a, postanowiłam jednak tutaj wrócić. Słuchajcie, wydaje mi się, że sprawa jest o tyle prosta, że jakoś długo też nie chcę się nad tym rozwodzić. Brakuje mi tego, po prostu. Niektóre sprawy, które sprawiły, że właśnie podjęłam decyzję, że odchodzę, wyjaśniły się, troszeczkę się wszystko naprostowało. Także no nie ma co się poddawać. Jeżeli robicie coś, co lubicie, to no jednak po czasie tego brakuje, dlatego pomimo tego, że te dwa konta są wciąż zablokowane, te moje główne, dlatego teraz jesteśmy na Lilce, to może uda się je odblokować. Jest plan, żeby napisać do angielskiego supportu, nie w języku polskim, tylko właśnie tam do nich uderzyć. Może uda się odzyskać. Jeżeli się uda, to będę naprawdę najszczęśliwsza. A jeżeli nie, to postaram się to konto wykoksować tak bardzo, żeby nagrywać razem z Wami te najnowsze aktualizacje. Nie mówię, że to się uda od razu, będę pewnie potrzebowała na to jakiś miesiąc lub dwa. No ale mam nadzieję, że jakoś razem uda nam się to konto odbudować i że będziecie tutaj ze mną. W ogóle chciałabym też jeszcze Wam podziękować za to, że na live'ach, jak ostatnio robiłam live'y, to było tak strasznie dużo osób, było to tak fajne. Naprawdę nawet sobie nie zdajecie sprawy z tego, jak fajnie jest po prostu wrócić tutaj i wiedzieć, że ktoś na ciebie czeka i że czekacie na moje głupie gadanie. <laughs> Także no, to jest ta pierwsza sprawa. To będzie taki bardziej odcinek... Aha. <laughs> Odcinek organizacyjny. Na tego konika jeszcze czekam. Jak będą podwójne w tą środę, to na pewno kupię i to nie jednego, bo one są tak piękne, że po prostu w ogóle możemy sobie pojechać i je zobaczyć raz jeszcze. Czy ja mogę jechać? Mogę jechać tam. No dobra, to sobie pojedziemy, zobaczymy. Słuchajcie, na tą chwilę mam 513 starcoinsów, więc no, ale czekam, czekam, żeby doładować 10 tysięcy na podwójnych, więc no będzie trochę zakupoholizmu. I jeszcze też właśnie w międzyczasie <laughs> chcę napisać do angielskiego supportu, żeby ogarnąć i zobaczyć. Kira powiedziała, że pomoże, także nie będę tego robić sama, więc fajnie, Kira, to mówię, mój anioł stróż jest. <laughs> Jeśli ktoś nie wie, to Kira moderator od lat.
No i co? No i jakoś będziemy ogarniać ten kanał. Możecie napisać w komentarzach, jakie gry chcielibyście zobaczyć tutaj na kanale, bo nie chciałabym się ograniczać tylko do SSO, bo właśnie później wychodzą takie cyrki, że usuwamy konto, no jest zablokowany i generalnie wszystko traci sens, więc jakby chciałabym, żeby to nie było od tego uzależnione. SSO będzie na pewno, na 100% będzie tutaj nagrywane. A co będzie dalej? To zależy w sumie od Was. Na pewno jest myśl o Minecrafcie. No, także kurczę, no czekam na Wasze propozycje tak naprawdę. Też postaram się jakoś normalnie ten film. 900 naprawdę nie kosztują dużo, jak na to, jak się poruszają, jakie mają fajne animacje, te grzywy, to wszystko naprawdę nie są drogie. No i tego grzybka, kurczę, one tak... No nie, no są piękne, naprawdę, wszystkie, ten karusek też jest śliczny i to w ogóle kropeczki, co on ma tutaj w uszach, no śliczne są. I nie wiem właśnie, którego bym chciała, dlatego prawdopodobnie jak już doładuję Starcoinsy, to kupię więcej niż jednego. Ten jest przecudowny. Jak nagrywałam aktualizację, znaczy robiłam live'a z aktualizacji, zapisał się, <laughs> także możecie sobie zobaczyć, to kupowałam tego na koncie mojej przyjaciółki razem z Wami. No i jest jeszcze ten. Chyba ten mi się podoba najmniej ze wszystkich. Nie wiem, jakoś tak, ja nigdy za rudzielcami nie byłam jakoś strasznie mocno, więc ten gniady mi się bardzo podoba, bardzo mi się podoba. No i kurczę, ten karus też jest super i w sumie te trzy są fajne. Wiem, że jest jeszcze jeden Forcie Pinta, ja już w ogóle zapomniałam, jak on wygląda, więc możemy sobie od razu pojechać zobaczyć. No i teraz tak, jeśli... Gdzie to jest teraz podwózka? Tam. Ja zawsze jadę tutaj, normalnie już z przyzwyczajenia. Dobra, chciałam coś jeszcze powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że... Zadania. Robiłam ostatnie zadania. Zadania główne, no i tak poleciałam z tymi zadaniami, że porobiłam wszystkie główne i teraz muszę się zająć tymi pobocznymi, bo nie mam jak dalej ruszyć z fabułą, więc tych zadań zaraz Wam pokażę, ile ich w ogóle jest i jest ich masa. Tu mamy dziennik dostępny, zobaczcie. Jest ich totalnie masa i po prostu jak sobie pomyślę, słuchajcie, że to wszystko trzeba zrobić, żeby ogarnąć to konto, bo na razie mamy tutaj, nie masz obecnie żadnych zadań głównych, ukończ zadania poboczne, by awansować na wyższy poziom. No wiadomo, że wyższy poziom dostaniemy, o, 11, 11, lustrzane liczby, to dobrze wróży. Jezu, tego konia miałam też na tamtym koncie, brakuje mi tamtego konta tak strasznie. A i tu jest ten, kurczę, no i właśnie one wszystkie są fajne.
Ten też jest taki właśnie, on mi się podobał pod tym względem, że wiecie co, on ma inną grzywę, inny kolor grzywy i ogona do swojego ciałka. W sensie, no wiecie, o co chodzi, nie? Że tutaj jest taki ciemniejszy, ta grzywa taka jaśniejsza. Fajnie to wygląda. Naprawdę mi się to podoba. No. No i Arabka też bym chciała. Ja naprawdę bym chciała tutaj odkupić sobie bardzo dużo koni. Także <laughs> zobaczymy, jak to wyjdzie. No i co? No i tak jak mówię, na razie będę robić zadania. Prawdopodobnie będziemy te zadanka robić razem na live'ach, no bo tak jest najprzyjemniej, jakoś tak najszybciej mi leci. Wiadomo, że te takie dzienne, które trzeba powtarzać, żeby robić reputację, no to będę już robiła sama, żeby Was nie zanudzać. No ale jeżeli będziecie mieć ochotę posiedzieć ze mną na live'ie i porobić to, no to zapraszam. <laughs> No i zobaczymy właśnie jeszcze, jak wyjdzie z tamtym kontem. Kurczę, czekam na to strasznie, bo powiem Wam, że no to jest jednak kupa czasu. Od chyba 7 lat, no i czasu, i pieniędzy. Także no mam nadzieję, wiecie, ja już mówiłam o tym, że rozumiem, zrozumiałabym, gdyby to zostało zablokowane ze względu na to, że tam jakiegoś buga robiłam czy coś, no bo okej. Ale no jakby to nie miało, ja nie miałam z tym nic wspólnego, SSO też twierdzi, że nic nie miało z tym wspólnego, nikt tych pieniędzy nie zobaczył z powrotem, ani ja, ani oni. Z tego co wiem, to z boku już nie współpracują, właśnie przez to był problem. Także no, powiem Wam, sprawa jest dziwna, mam nadzieję, że jednak do rozwiązania. Także trzymajcie kciuki, ja czekam na Wasze komentarze, jakie gry chcielibyście tutaj zobaczyć. No i co? Jeszcze raz Wam wszystkim dziękuję za to, że jesteście i za to, że trzymacie kciuki, bo to jest naprawdę mega, mega kop w tyłek, żeby coś tutaj jednak robić i tutaj z Wami działać. Także buziaczki dla Was wszystkich, trzymajcie się, do następnego i cześć!